Także już witajcie, ja jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale. A dzisiaj przygotowałem dla was składzik za około 600 tysięcy monet. Jest to na głównej platformie troszeczkę tańszy niż na te 600 tysięcy monet, ale za to, żeby taki ładny tytuł był, wiecie, ładna liczba, bo ostatnio te tytuły były jakieś takie, wiecie, że tam 1,3, 1,4 miliona coinsów, a dzisiaj będzie 600 tysięcy, także ładna liczba. No i cóż, dzisiaj jest ostatni odcinek nagrywany na zapas, w związku z czym no jestem ostatni raz w tej samej koszuli. No i co, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba. No i cóż, jeżeli to ty chcesz, żebym tobie zbudował składzik, to napisz tam na dole w komentarzu, napisz wiadomość z budżetem, z zawodnikami niewymiennymi oraz platformą, na jakiej grasz. No i co, nie przedłużając, myślę, że lecimy. Informacją, którą dzisiaj użyjemy do budowania składu, będzie formacja 4-5-1, czyli formacja, która już kilka razy to powtarzałem w samej grze, jest raczej niegrywalna, ale za to daje bardzo fajne, bardzo fajne połączenie, jeżeli chodzi o różne właśnie, różne takie hybrydy. No i cóż, na bramce mamy zawodnika, którym jest Mendy. Wiem, że to jest dosyć drogi bramkarz jak na składzik za 600K, ponieważ 67 tysięcy, no około 60-70 tysięcy za takiego bramkarza to jest jednak sporo. Z tym, że on jest naprawdę bardzo dobry. Jest to chyba drugi mój ulubiony bramkarz po Mike Maignan, który no, w tej wersji Winter Wildcard jest no, na porównywalnym poziomie do Mendiego. Ciężko mi jest powiedzieć, który z nich jest lepszy, aczkolwiek obaj bronią naprawdę bardzo, bardzo fajnie. 89 ogółem, 80 divingu, 80, 92 refleksu, 90 ustawiania się. Więc kluczowe statystyki dla bramkarza są naprawdę bardzo fajnie ocenione. Możliwe, że on otrzyma kartę Team of the Season, w związku z czym naprawdę będzie to bardzo fajny, bardzo fajnie oceniony TOTS. No ale na razie musimy się zadowolić jego wersją TOTY Honorable. Na prawej obronie mamy Nelsona Semedo. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, to jest jego debiut w tej serii, ponieważ ani razu jeszcze nie występował u nas właśnie w budowaniu składów. Ma 90 tempa, 84 gry w defensywie, 84 fizyki. Bardzo fajny dribbling, zobaczmy sobie na to właśnie 8, 93 zwinności, 85 równowagi, 94 wytrzymałości, 76 siły. I wreszcie to jego tempo zostało poprawione. Nie wiem, czemu jej tak źle go potraktowało z tym tempem, że tak nisko mu no, ocenili tą statystykę. Ale teraz ma to ocenione na 90, czyli tak jak powinno być według mnie na zwykłej złotej karcie. No ale cóż, dajcie mu cień, kotwicę, to naprawdę będzie bardzo fajny obrońca. Kolejnym zawodnikiem jest Antonio Rudiger. Jeśli chodzi o tego zawodnika, jest on naprawdę bardzo, bardzo spoko, ponieważ no, w tej wersji już zdecydowanie można nim pograć. Granie Rudigerem zaczyna się od tej wersji 86, czyli tej wersji właśnie Rule Breakers, ponieważ granie jego informem, czy też granie jego wersją zwykłą jest na tym etapie gry raczej mało, <laughs> mało opłacalne, ponieważ nie dość, że kosztuje sporo jego wersja inform, wiadomo, można znaleźć lepszych zawodników tańszych niż ta wersja inform lepszych, ale ta jego wersja naprawdę będzie ciężko ją zastąpić, ponieważ daje fajne połączenia, ma bardzo fajne tempo, 85 przyspieszenia, 84 szybkości biegu, 85 siły, do tego nawet spoko, ale nie aż tak dobrze oceniona zwinność i równowaga, mogą być, aczkolwiek mogą być lepiej i to jest naprawdę bardzo fajny obrońca, ja dla niego polecam z gry cień. Kolejnym zawodnikiem jest Collins. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, on naprawdę wypłynął na głębokie wody, ponieważ zobaczcie sobie na tą kartę: 89 tempo, 84 gry, 87 fizyki. Do tego ma niesamowitą zwinność ocenioną aż na 90, 84 równowagi, 93 siły, do tego przyspieszenie, szybkość biegu ocenione <laughs> niemal jak niektórzy napastnicy, co jest naprawdę wynikiem no, takim niespotykanym i do tego Do tego tak naprawdę jedynym minusem jest ten odbiór piłki, czyli oceniony na 80, no, który mógł być lepszy, aczkolwiek dajcie mu cień, no, albo kotwicę, to już to będzie troszeczkę bardziej podbite. Tak jak mówię, on nie ma tej specjalnej swojej własnej sylwetki w samej grze, w związku z czym aż tak dobry chyba nie jest. Bo kosztuje też niezbyt dużo, bo z takimi statystykami powinien dużo kosztować, ale według mnie naprawdę powinien sobie poradzić. Kolejnym zawodnikiem jest Nico Schulz. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, jest on naprawdę bardzo spoko, dajcie tutaj obojętnie którą wersję, ja osobiście polecam tą wersję lodową, ponieważ wersja lodowa, no można ognistą albo lodową umieścić, ale lodowa ma zdecydowanie lepszy dribbling, ponieważ zobaczcie sobie na to, 83 zwinności, 85 równowagi. To jest naprawdę spoko wynik, 88 przyspieszenia, 96 szybkości biegu, 84 wytrzymałości, 86 siły. Więc to jest naprawdę spoko gracz z tym, że ma właśnie wysoką pracowitość w ataku i nisko i średnią w obronie. Do Semedo ma średnią pracowitość, to jest dużo lepsze. Aczkolwiek no mam nadzieję, że aż tak często do ataku nie będzie wybiegał, ponieważ on ma taki syndrom właśnie troszeczkę bolca, czyli po prostu jak na obrońcy ma wyżej ocenione pracowitość w ataku niż w obronie, co czasami jest dużym problemem. Kolejnym zawodnikiem jest takim typowy defensywny gracz, czyli Emre Can, który wiem, że może nie jest najlepszy, ponieważ no, ta jego karta 80, niby wszystkie statystyki powyżej 84, ale tutaj mamy syndrom Upamecano, czyli 72 przyspieszenia i 94 szybkości biegu. Nawet jeżeli dać mu cień, to aż tak dobrze nie będzie to wyglądało, ponieważ będzie miał 82 przyspieszenia i 99 szybkości biegu. Wiem, że te style gry czasami nie działają, no ale mam nadzieję, że w tym przypadku nie będzie aż tak źle do tego. Przeciętna zwinność, ponieważ oceniona na 77, 80 równowagi, za to fizyczność naprawdę topowa, ponieważ 91 wytrzymałości, 89 siły, to wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie, a do tego 89 siły strzału, 85 dalekich strzałów. To wygląda naprawdę bardzo fajnie, z tym, że to przyspieszenie troszeczkę zabija tą kartę. Na lewej skrzydle mamy Jonathana Bambę. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, jest on naprawdę bardzo spoko, ponieważ 37 tysięcy można za niego zapłacić, wersja Rule Breaker 93 tempo, 81 strzałów, 89 podań, 87 driblingu. Do tego naprawdę spoko wszystkie gwiazdki, ponieważ ma 4 gwiazdki sztuczek, 93 jeżeli chodzi o przyspieszenie szybkości biegu, 90 zwinności, 82 równowagi, więc to wygląda naprawdę bardzo fajnie. 81 wykończenia, 84 siły strzału to nie jest najlepszy wynik, ponieważ on tutaj będzie występował jako środkowy pomocnik ofensywny, więc te dalekie strzały, czyli 81, no to troszeczkę czasami mogą nie domagać, za to masz 89 podań, co jak najbardziej jest już wynikiem bardzo fajnym. Na prawej stronie mamy Trincao. Wiem, że ten zawodnik, może go nie kojarzycie, ogólnie był, nie jest jakiś super mega wybitny, ale zniszczył PLKD, <laughs> więc to już powinno mówić samo przez się, chociaż wiadomo, PLKD nie jest takim super, no, oczywiście niczego nie ujmuje, ale no nie prezentuje takiego poziomu jak chociażby Beja czy coś takiego, ale w każdym razie został zniszczony przez Trincao, który no, jak wiecie, jest kartą taką okej, ale takie okej, wiecie, ja jakoś za nim nie przepadam, ale jest to jedyne sensowne połączenie, chyba że wolicie grać Guedesem albo Rafą, bo tutaj możecie dać dowolnego prawego pomocnika z Portugalii. Ponieważ tutaj na środku pola mamy nie Rafę, właśnie chciałem napisać Rafę, mamy Renato Sancheza. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, mój ulubiony środkowy pomocnik defensywny w tej grze, ogólnie środkowy pomocnik, ponieważ ma 84 tempa, 84 driblingu, 84 fizyki, 80, 72 defensywy.
No wiadomo, to jest tak tania karta, że tutaj raczej cień no nie jest opłacalny, żeby mu dawać, bo cień będzie droższy niż zakup samej karty, więc w związku z czym według mnie nie opłaca się tego robić. Ale generalnie jest to naprawdę bardzo spoko zawodnik, 86 przyspieszenia, 83 szybkości biegu, jest naprawdę wszechstronny, ponieważ w środku pola takie umiejętności się przydadzą, 89 sił strzału, 78 dalekich strzałów, więc to wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie, ja go osobiście bardzo lubię. I to jest taki mały tur, mały zwinny tur, który potrafi się przepchnąć. Kolejnym zawodnikiem jest Ndombele. Wiem, że to może nie jest najlepszy zawodnik, jeżeli chodzi ogólnie o graczy w FIFA, ponieważ kiedy zobaczymy sobie na jego statystyki, niby spoko, aczkolwiek ta wytrzymałość u niego to jest największy minus, 74 wytrzymałości, jak na środek pola to nie jest dobry wynik i to raczej będzie pierwszy zawodnik do zmiany, ponieważ no trzeba mieć, na tej pozycji trzeba mieć płuca ze stali, ponieważ no, co prawda nie będzie tutaj grał jako defensywny pomocnik, będzie tutaj grał jako pomocnik wspierający, no aczkolwiek wiecie, o co chodzi, bo to nie jest najlepszy rezultat, ale i tak tutaj on się znajduje, bo mi się nim grało fajnie, ale ta wytrzymałość u niego troszeczkę, no niestety kuleje. I ostatnim zawodnikiem w tym zespole jest Jonathan David. Jaki to jest zawodnik? Łomatko bosko, jaki to jest zawodnik. Naprawdę jest to niesamowity gracz. Co prawda w tym teraz, gdzie tak dużo wysoko ocenionych kart wychodzi, no to niestety ten Jonathan David już troszeczkę stracił na mocy. Ale dajecie mu motorniczego, dajecie mu finishera, dajecie mu jastrzębie, to naprawdę będzie bardzo fajnie śmigało, ponieważ zobaczymy sobie na jego statystyki, ma 94 wykończenia, 90 sił strzału, 90 zwinności, 86 równowagi, 96 tempa, 86 siły. No, a więc tak to wygląda. Dlatego główkami teoretycznie można było pograć, bo ma 97 skoczności, 95 celności główek, więc to naprawdę bardzo fajny zawodnik. Jedyny jego minus, że ma 3 gwiazdki sztuczek, ale za to ma 5 aż słabsze nogi. Tak się prezentuje ten składzik i ogólnie chyba jedyne sensowne, dwie sensowne formacje, które można w tym zespole ogarnąć, to jest formacja 4-3-2-1, Bamba z Trincao na skrzydłach, Ndombele jako taki wspierający ofensywę pomocnik, Chance Sanchez jako tacy bardziej defensywni. No i druga według mnie najlepsza formacja do tego zespołu będzie to formacja 4-1-2-1-2, która znajduje się tutaj, mamy ją w tym momencie właśnie na ekranie. David z Trincao na napadzie, Trincao tutaj, Dmaba środku pomocnik ofensywny, Emre Can z wytycznymi cofa się między obrońców, no i Renato Sanches z Ndombele jako tacy wspierający. No cóż, dzisiaj się chyba szybko wyrobiłem, nawet nie wiem, ile ten odcinek potrwał, ale jakoś chyba niezbyt długo. W każdym bądź razie dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.